Eluwina, jestem Promi, a dziś test czekolady mister Beasta. Tak ona wygląda. Tego smaku jeszcze nie jadłem. Niestety ona mi się uszkodziła w paczce, jak do mnie przyszła, mimo że była bardzo dobrze przechowana. No i jest to o smaku soli morskiej oraz czekolady oczywiście, więc otwórzmy. Okej. Dobra, to spróbujmy. Hmm. Trochę taki inny smak, ale bardzo dobry. Ogólnie. No, dobra. Serio. Czuć tą taką sól morską. No, jest to naprawdę mega dobre. Polecam. Chociaż hmm, nie wiem, co jest dla mnie lepsze. Czy dla mnie jest lepsza ta e, Crunch chyba to była? Albo ta Deez Nuts, bo te są moim zdaniem teraz top jeden. Ta chyba nie jest lepsza, ale do, dosięga. To naprawdę bardzo dobra. No i co? O Boże, czemu tu nic nie widać? I widzimy się w kolejnych yy, testach smaku. Eluwina.